Pierwsza kolejka rundy wiosennej za nami, ale z tego co wiem, z każdym tygodniem będzie coraz ciekawiej. Niektóre ekipy będą chciały się zrehabilitować, a niektóre zrobią wszystko, żeby utrzymać dobrą pasę. Dlatego już teraz zapraszam na wspólne typowanie, bo oprócz Ekstraklasy będę miała dla Was jeszcze Bundesligę. Jeśli macie ze sobą ciężki tydzień, to spokojnie możecie już o nim zapomnieć i wygodnie rozsiąść się na kanapie, bo ja na piątkowy wieczór mam dla Was propozycję nie do odrzucenia. Z racji, że Wisła Płock poległa w ostatniej kolejce z Lechią Gdańsk i na pewno będzie chciała się zrehabilitować, to może warto rzucić okiem na to spotkanie, co? Tym bardziej, że teraz zagra przed własną publicznością z Wartą Poznań, która przez remis z Rakowem nadal ma dwa punkty straty do swoich najbliższych rywali. I co tu postawić? Skoro sami wiecie, że Warta w tym sezonie trzynaście ze swoich meczów zakończyła wynikami poniżej dwóch i pół bramki, a Wisła Płock w podobnym stylu kończyła siedem z nich? Nie wiem jak wam, ale mi to sugeruje, że w piątkowym meczu można spodziewać się podobnego rezultatu. Gospodarze są faworytem bukmacherów mimo ostatniej wpadki, ale my jednak zostaniemy przy opcji na poniżej dwóch i pół bramki w meczu. Nie dlatego, że nie wierzymy w determinację podopiecznych Pawła Stano, ale dlatego, że nie spodziewamy się w tym meczu festiwalu strzeleckiego. Mam nadzieję, że obie ekipy nie rozstrzelają się nagle na tyle, żeby wysypać nam kupon. Czas na mecz lidera z Częstochowy z będącym w strefie spadkowej Piastem. To jedno zdanie powinno wystarczyć wszystkim do wskazania zdecydowanego faworyta. Oczywiście jest nim Raków, który z sezonu na sezon zalicza progres i tym razem chce zakończyć całą kampanię mistrzostwem. Podzielamy tutaj zdanie bukmacherów i również uważamy, że piłkarze z Częstochowy powinni wygrać ten mecz, ale wybraliśmy naszym zdaniem nieco bezpieczniejszy zakład. Uważamy, że najlepszą opcją jest tutaj podpórka na Raków z jednoczesnym underem trzy i pół. Przed tygodniem piłkarze Papszuna zaliczyli mały falstart i tylko zremisowali z Wartą, a wpływ na to miała głupia czerwona kartka Tudora. Nie można wykluczyć, że coś podobnego stanie się teraz. Nie wierzymy jednak w to, żeby Piast był w stanie wygrać. Piłkarze z Gliwic wygrali tylko jeden z jedenastu ostatnich ligowych meczów. Raków natomiast ostatnią porażkę poniósł trzeciego września poprzedniego roku. Na szczególną uwagę zasługuje to, jak lider gra na własnym obiekcie. Piłkarze z Częstochowy wygrali osiem z dziewięciu takich meczów i jeden zremisowali, a w dodatku stracili tylko pięć goli. Na koniec dodam, że sześć ostatnich bezpośrednich potyczek to cztery wygrane Rakowa, remis oraz zwycięstwo Piasta i tylko raz zobaczyliśmy więcej niż trzy bramki. Drużyna trenera Papszuna słynie z tego, że gra bardzo mądrze, ale nie zależy jej na strzelaniu wielu goli. Z tych wszystkich powodów under trzy i pół i podpórka na Raków wydaje się najlepszą opcją. Czas na trzeci typ, ale równie ciekawy, bo sobotnie spotkanie Zagłębia Lubin z Legią Warszawa jest naprawdę fajną opcją. Faworyta bukmacherzy dopatrują się w gościach i nie ma w tym nic dziwnego, zwłaszcza że legioniści zajmują drugie miejsce w ligowej tabeli, a Zagłębie dopiero czternaste. Ale umówmy się, że nie jest to najważniejszy argument, bo moim zdaniem za podopiecznymi Kosty Runjaicia przemawia bardziej jakość, której tej ekipie w tym sezonie zdecydowanie nie brakuje.
Gospodarze mają za sobą słaby czas, bo na pięć ostatnich meczów zanotowali jedno zwycięstwo w ostatniej kolejce, a pozostałe mecze to pasmo porażek. Z drugiej strony może przepracowali, co mieli do przepracowania, bo trzy bramki na inaugurację rundy wiosennej z teoretycznie mocniejszą drużyną to wcale nie taki mały wyczyn. Dlatego nie odbiorę im szansy na zwycięstwo w dziewiętnastej kolejce, zwłaszcza na własnym terenie i postawię na B T T S. Ostatnim razem w bezpośrednim meczu na terenie Zagłębia ten typ się sprawdził, więc dlaczego tym razem miałoby być inaczej? Tym bardziej, że Legia regularnie zdobywa bramki, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki. To jak? Dacie się namówić? Żebyście nie zwariowali od nadmiaru ekstraklasy, to dla urozmaicenia przygotowałam dla Was jeden typ z Bundesligi, który będzie dotyczył niedzielnego spotkania Wolfsburga z Bayernem Monachium i do którego dojdzie o godzinie siedemnastej trzydzieści. Bayern jak to Bayern prowadzi w ligowej tabeli, ale mimo świetnych statystyk bramkowych punktowo wcale nie odskoczył rywalom. Union Berlin ma do niego zaledwie jeden punkt straty i po ostatnich jego występach widać, że determinacja za pościgiem fotelu lidera jedynie rośnie. Bawarczycy od trzech kolejek nie wygrali spotkania i stać ich było jedynie na podział punktów po powtarzającym się wyniku jeden do jednego. Wolfsburg natomiast pomimo ostatniej wpadki z Werderem Brema radzi sobie naprawdę dobrze. Wygrał cztery z pięciu ostatnich swoich meczów i co ciekawe w każdym z nich padły minimum dwie bramki. Dlatego spodziewamy się, że w niedzielnym meczu padną gole po obu stronach. Bayern nie będzie chciał przegrać takiego spotkania, a gospodarze będą chcieli się mu postawić na własnym terenie. Poza tym B T T S padał już w dwóch ostatnich bezpośrednich meczach obu ekip, które były rozgrywane na Volkswagen Arena, więc jesteśmy dobrej myśli. Teraz przenosimy się na północ naszego kraju, a konkretnie mówiąc do Szczecina, gdzie przyjeżdża rozbity po derbach Śląsk. Piłkarze z Wrocławia chcieli mocno wejść w nowy rok, a tu w bardzo ważnym spotkaniu stracili aż trzy bramki i nie strzelili żadnej. Trudno jest nam sobie wyobrazić to, że w tak szybkim czasie poprawią oni swoją grę i to w dodatku na bardzo wymagającym terenie. Dlatego stawiamy tutaj na podpórkę w kierunku Pogoni oraz na over jeden i pół. Minimum dwie bramki oglądaliśmy w każdym z czterech ostatnich bezpośrednich meczów tych drużyn. Z kolei na dziesięć ostatnich takich spotkań Śląsk odniósł tylko dwa zwycięstwa. Może nie powinniśmy przykładać zbyt dużej uwagi do pierwszej noworocznej kolejki, ale może ona dać już pewne odpowiedzi. Pogoń dwukrotnie prowadziła z wymagającym Widzewem i bramkę na trzy do trzech straciła dopiero w końcówce meczu. Z kolei Śląsk nie zagroził nie najlepszemu Zagłębiu. Według nas teraz zostanie to podtrzymane i gospodarze zdobędą przynajmniej jeden punkt. Na podbicie kursu dorzucamy również over jeden i pół. Obie drużyny tracą bardzo dużo bramek, a Pogoń w dodatku dysponuje bardzo groźną ofensywą. Minimum dwa gole oglądaliśmy we wszystkich jedenastu ostatnich spotkaniach portowców. Oby tym razem było tak samo. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, kiedy ostatnim razem skleiliśmy kupon z prawie samej ekstraklasy, więc lepiej, żeby nie zawiodła. Z drugiej strony chyba nic w życiu nie zaskakuje tak jak ona i to też ma swój klimat. Odpoczywajcie, typujcie i wygrywajcie w weekend, a my widzimy się już za tydzień. Pa!